Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam was bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj jestem razem z...
Patrycją, cześć!
Jest to moderatorka grupy Simgata i Sakatax Zabudowane w The Sims. Zapraszam was tam bardzo gorąco. Dzisiaj zrobimy sobie taki challenge trochę. Będziemy próbowały przerobić Bellę Ćwir w kolorach czerni i bieli. Jak widzicie, nie mamy kolorów. Jest to żaden efekt nałożony na film, tylko my w komputerach mamy wszystko poprzełączane. Także my nie wiemy, co to jest, tak?
Tak.
Wszystko jest po prostu szaro, białe, czarne. Także to po prostu taki troszeczkę zwiększony poziom trudności. Plus ustaliłyśmy, że nasze przerabianie będzie trwało 10 minut. Damy radę, Patrycja?
I tak, ale ruszamy rysy twarzy w końcu?
No, myślę, że nie wiem sama. Tak, jak ktoś chce, to może, a jak ktoś nie chce, to nie musi.
No dobra, okej.
Ma być po prostu ładnie. To już gorsze.
Dobra.
Dobra, okej, czyli co, już mogę rozpoczynać liczenie czasu?
No myślę, że tak, jak najbardziej.
No dobra. Co?
Ale robimy jej tylko główny strój, czy więcej?
Główny tylko.
No dobra, to ja myślę, że 10 minut to chyba nawet za dużo.
No, zobaczymy. Słuchaj, już mnie nic nie zdziwi w naszym wykonaniu.
No dobra.
No dobra, no to czas start.
Mhm.
Słuchaj, wiesz, jak skończymy szybciej, tak, no to nic się nie stanie.
Generalnie.
To przerwiemy.
No tak, no to przerwiemy.
No.
Ja generalnie to chyba chciałabym zachować jej takie charakterystyczne cechy. Czarne włosy, czerwona sukienka.
No powiem ci, że ja będę miała problem z tą czerwoną sukienką, ponieważ mam 4 ciuchy w kasie. Z modyfikacji.
A no tak. No.
A nie chcę zabrać. No chcę ją w to ubrać. Jejku, czego ja szukam? Nie tutaj weszłam, gdzie chciałam w ogóle. W sumie...
A to generalnie ubierasz ją od razu?
Co?
Ja zaczęłam trochę od poprawiania oczu.
Ja robię włosy.
Teraz może jakieś.
Tak.
No to nie, ja teraz szukam jej brwi. Okej, i myślę, że chyba te przypasują.
Ja tak sobie się...
W ogóle jakaś taka wściekła mi wyszła póki co.
Ja tak się zastanawiam nad włosami, wiesz, to zawsze jest mój taki najgorszy problem.
Okej.
Tylko jestem ciekawa, czy nie będę miała tutaj problemu z brwiami, wiesz?
No ja jej właśnie dałam brwi, ale nie do końca wiem, jaki kolor. Generalnie mam nadzieję, że będzie dobry, bo automatycznie najczęściej są czarne, chociaż mam też kilka takich, co się robią z automatu białe.
A tak. Ale to akurat widać, czy masz białe, czy czarne, więc myślę, że z tym nie ma problemu.
No tak, no to widać, ale mimo wszystko stresik trochę jest, że wejdą jakieś takie dziwne. W ogóle jaki Bella Ćwir ma kolor oczu naturalnie?
Się pytaj mnie. <laughs> Pytasz nieodpowiedniej osoby.
Obstawiałabym coś w zielone, ale nie jestem pewna. Kurczę, tyle razy nią grałam i nigdy się nie przypatrzyłam tak, żeby teraz to pamiętać.
No tak samo nie.
Dlatego może jej dam ciemne oczy. Tak, tak będzie chyba najlepiej. Wiem, że nigdy...
Włosy mi weszły w sukienkę.
A no to tak się często zdarza.
No wiem.
Wiem, że nie podobał mi się z reguły makijaż Belli, usta takie były dziwne zawsze. A najlepsze jest to, że nałożyłam już sobie soczewki na oczy i właśnie usunęłam cały makijaż, łącznie z tymi soczewkami.
Aha. Ojej. Cool. <laughs>
Dobra. Włosy. <clears throat>
Dobra, niech to będą takie te włosy. Też pewnie jeszcze 20 razy je zmienię. Znając mnie.
Ja generalnie bardzo lubię włosy od Anto, więc myślę, że teraz też na nie postawię.
No ja też na razie nie wiem teraz w sumie co wzięłam. Tak ci szczerze powiem.
Ale ty masz pewnie <laughs> dużo mniej włosów niż ja.
No to zdecydowanie.
Coś tak czuję.
No to myślę, że troszeczkę możesz mieć rację, wiesz?
<laughs>
Tak ty ci pyci, ty ci pyci możesz mieć rację. Nałożę sobie jakiegoś tego skina czy coś, może pomyślę.
Nic mi do niej nie pasuje. Zupełnie. Tak po ciemku. Po ciemku.
<laughs> Po ciemku. No to ci powiem, że wiesz.
<laughs> Okej, są jakieś włosy, które mam nadzieję będą czarne.
Słuchaj, wiesz, nadzieja umiera ostatnia, co nie? Wybrałam jakiś kolor skóry, na razie wygląda niegłupio. No ale to wiesz.
No, ja cały czas się bawię z włosami.
Ja bardzo lubię wybierać włosy. Na pewno i te rajstopy ściągnę, bo ich nienawidzę.
Kurczę. Za dużo tego mam, zdecydowanie. A tak po ciemku wybrać, po ciemku, znowu po ciemku. <laughs> To już w ogóle masakra.
No sobie wybrałam jakąś tam sukienkę, powiem ci. Bo mam tylko 4 stroje aktualnie do wyboru, także mam trochę przypał.
Nie no, masz więcej, bo możesz też te nie z modów, tylko z gry.
Nie, ale nie chcę. Słuchaj, wiesz, gdybym chciała, to bym mogła, ale że nie chcę, to wiesz.
No wiem, rozumiem. A ja dalej przeglądam włosy i końca nie widać.
No dobra, wybrałam sobie...
Ale powiedzmy, chyba znalazłam. Nie wiem co prawda jaki kolor, ale wydają się być ciemne.
No moje też, powiem ci.
Makijaż to też będzie wyzwanie.
Ojejku, zapomniałam o tym w ogóle, tak ci powiem szczerze. Nie! O nie, jednak nic nie zrobiłam chyba. Nie, czekaj. Nie, chyba nic nie zrobiłam. Co bym chciała? Detale.
Detale skóry.
Tak. I sobie musimy tutaj jakiś makijaż zrobić oczu.
No ja właśnie kombinuję. I powiem Ci, że w czerni i bieli nie podoba mi się chyba nic. Naprawdę.
No, słuchaj. O, tutaj myślę, że spoko. Na razie.
A policzki to już w ogóle będzie hit.
Ojejkuś, trochę mi się nos chce popsuć.
Jak to nos popsuć?
No bo ja sobie trochę chciałam nos zmodyfikować, ale to chyba był błąd.
A, no dobra.
Zostały 3 minuty.
O, a czy ja mówiłam, że 10 minut to będzie za mało?
Nie, ty powiedziałeś, że będzie to za dużo.
Znaczy tak, za dużo. <laughs>
<laughs> Tak, powiedziałeś, że to będzie za dużo.
No
Nie, to...
to właśnie uważam, że 10 minut to
Nie no, słuchaj.
będzie za mało.
Nie, będzie dobrze.
Okej, czyli celujemy teraz w sukienkę. Te rajstopy są rzeczywiście straszne.
Są. Nie no, ja ci powiem tak. To, co chciałam, mniej więcej.
O, to będzie spoko. Nie, to nie będzie spoko.
To, co chciałam mniej więcej, to skończyłam. Figury jej tak za bardzo mocno nie zmieniałam. A, może bym sobie policzki jeszcze pomalowała, bo chyba tego nie zrobiłam w sumie. A dobra, jeszcze wiem, co chcę zrobić.
Ty naprawdę.
Co?
A ja jeszcze daleko, daleko.
No bo ty masz o wiele więcej modów ode mnie, a ja wiesz, nie mam w czym wybierać tak na dobrą sprawę.
No to tak. Musisz, słuchaj, zakupić więcej.
No muszę, muszę. No słuchaj, ja
Nie wiem, kurczę, jak wybrać sukienkę. Za nic w świecie nie wiem.
powiem ci, że moja czarno-biała simka jest bardzo ładna.
No, na pewno.
Czarno-biała jest idealna.
Bo Bella, znaczy Bella jest sama w sobie bardzo ładna i generalnie według mnie nie trzeba by niczego w niej zmieniać.
Tak.
Ale skoro już się na nią uparłyśmy,
No.
chyba wybrałam sukienkę i bardzo mocno bym chciała, żeby była czerwona, ale jestem w 100% przekonana, że czerwona nie będzie.
Ja nie wiem, ja taką wybrałam dosyć ciemniejszą z tego wszystkiego, co miałam, także nie wiem, co mi to zaoferuje tak na dobrą sprawę.
Nie wiem, ja generalnie próbowałam teraz założyć wszystkie możliwe kolory, ale i tak ich nie rozróżniam, więc ciężko stwierdzić, co jej założyłam.
No tak. No tak. No wiadomo. Wiadomo, wiadomo, o co chodzi.
Nie, co ja jej teraz założyłam?
Słuchaj, <clears throat> ja już jestem gotowa. Masz 50 sekund.
Czekaj, sekund 5.
Masz 50.
Ile? Aha, dobra, licz.
Nie będę liczyła, dopiero jak zejdziemy niżej, to ci powiem ile.
Paznokcie też chciałabym być, żeby były czerwone, ale też się pewnie nie uda.
30 sekund.
O nie!
O tak.
I ty naprawdę
No ja już siedzę.
nawet nie widzę, czy mam kliknięte rzeczy, czy nie. <laughs>
No słuchaj, no co?
Serio.
15 sekund.
Nie, skina żadnego nie założyłam.
10.
Nie, szybko, raz, raz.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O nie, nie, czekaj, dwie więcej. Dobra, koniec.
Dzwoni ten. Piękny. No dobra. Ja myślę tak.
Dobrze, akurat.
Ja myślę teraz tak, słuchaj. Przechodzimy teraz do po prostu sprawdzenia, jak wyglądają w kolorze, co nie? Dobra, i słuchajcie, teraz widzicie nasze simki. <laughs> Ja wam powiem, że jestem trochę zaskoczona, bo ja celowałam w czerwień, a mam tak naprawdę wszystko niebieskie.
No ja powiem, że w sukienkę powiedzmy, że nawet mi się udało wcelować. Myślałam, że będzie cała czerwona, ale góra jest taka dosyć ciemna, dół czarny.
No.
Powiedzmy, że nawet to do Belli pasuje.
Paznokci nie trafiłaś.
No tak, paznokcie wyszły całkowicie inne niż chciałam.
Mi trochę jasna wyszła, to mi się trochę nie podoba, że jest taka jasna. No i w ogóle, że ten niebieski to jest hit. Ale w ogóle powiem wam, że bardzo ładne cienie do powiek.
<laughs>
Bardzo ładne cienie do powiek, naprawdę doceniam. Super.
No nie, to ja akurat w cienie jak celowałam, to powiedzmy, że znam swoje mody i no mniej więcej wiedziałam, co wybieram z cieni. Akurat te chyba mniej więcej chciałam.
Ja to...
Ale jeżeli chodzi o usta, to wybrałabym całkowicie co innego.
No, ja to w ogóle, wiecie, nie znam tych modów, bo ja je dzisiaj ściągnęłam.
<laughs>
Także trochę przypał. No także...
No tak, a ja moje mam już od dawna.
No ale powiem wam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo fajna zabawa. Dajcie znać, jak wam się to podobało. A...
A i z włosami też trafiłyśmy obie w ciemne.
No.
To w sumie o tyle fajnie.
Tak, bałam się, że trafię w jakieś bordowe.
No właśnie, ja też się bałam, że w jakieś niebieskie, zielone, rude.
Tak, tak, tak. Ja też taką trochę panikę miałam wewnętrzną, a mamy ciemne obie. No to super.
Ale to w sumie trochę smutne, bo mogłoby nam wyjść coś ciekawszego.
O, wyzywasz nas od nudziar. <laughs>
<laughs>
No nie, słuchajcie, my wam bardzo gorąco dziękujemy za oglądanie. Dajcie znać, co jeszcze moglibyście chcieć zobaczyć w sumie w naszym wykonaniu. I co? Jak zostawicie subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Jak zostawicie komentarz i łapkę w górę również. Także ja zapraszam was do kolejnych filmów. Cześć!